Siemano, z tej strony Kajtek Ble, witam was w Doomie dwa tysiące szesnaście. Aktualnie będziemy y, przechodzić siódmą misję, czyli obiekt Argentu zniszczony. Z siódmej misji wracamy, jakby można zobaczyć, na obiekt Argentu, czyli na naszą czwartą misję. Jednak tym razem z twistem, mianowicie takim, że zacznie się wszystko z trochę innej strony. <clears throat> Sobie trochę odkrzyknę. O, wróciliśmy po poprzednim odcinku i
Wieża Argentu została zniszczona. Portalu nie da się już zamknąć od tej strony. Piekielna moc płynie z miejsca w ich świecie znanego jako studnia. Powróciłeś jednak ty, jedyny człowiek z krwi i kości, który kroczył po obu wymiarach. Może jest więc jeszcze jakaś szansa.
no cóż,
Ewa próbuje uzyskać dostęp do plików Oliwii. Jeśli udasz się do najbliższego terminalu, przekażemy ci informacje. To na razie wszystko.
na to wygląda, że tak sytuacja się ma. Z tego co pamiętam, był tutaj jakiś sekret jednak. O, chyba tutaj trzeba było podejść trochę z innej strony. Wszystkie placówki płoną po zniszczeniu wieży Argentu. Yy, mamy Kakodemona. Nieprzyjemne spotkanie dosyć. Yy, prawie bym zginął jeszcze znowu. Co no dalej mam mało zdrowia i się może wydarzyć za chwilę. Nie, to nie jest pierwsze spotkanie Kakodemona. Już spotkaliśmy Kakodemona wcześniej. I jest tu dźwignia do sekretu, który sobie myślę, że zdobędziemy. O, pięknie sekret się zdobył. Yy, przyda się, patrząc na to, że brakuje mi tylko yy, brakuje mi tylko jednego punktu do ulepszenia Super Shotguna. Yy, tutaj jest runa, do której mógłbym się dostać. Ale myślę, że ja tutaj wrócę, żeby s-, yy, sekret zdobyć. Ja się tutaj gdzieś znajduję. O, tutaj. Właśnie tutaj. No i są apteczki. Szkoda tylko, że po jeden leczą, ale da się to na spokojnie przeboleć. Yy, wydaje mi się, że... Gdzie może być ten sekret tutaj faktycznie? Tutaj, tędy. O, tędy, no faktycznie. Już mi się trochę tutaj podliczyło, żeby mieć za niedługo, prawda, kolejny punkt, dzięki któremu będzie można u-, ulepszyć swojego super shotguna. Mam nadzieję, że głośność wszystko się zgadza, ponieważ w ostatnich trzech odcinkach było le-, lepiej niż w pierwszych trzech. Czy spróbuję tutaj przeskoczyć? Oczywiście, że spróbuję. Mógłbym teoretycznie stąd I w sumie tak zrobię. Spróbuję stamtąd doskoczyć sobie tam. Używając balisty, a w Doomie dwa tysiące szesnaście nie nazywa się to balista, tylko działko Gaussa. O no, myślę, że tutaj. Ło, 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 ło. Dobra, pięknie. I mamy runę i znaleziono sekret. Tylko jeszcze bym chciał tutaj zauważyć, że dostałem kolejny punkt, przez co mam teraz płaszcz uranowy i mogę w końcu zbierać na to, by, mie-, by mieć ulepszoną super strzelbę. Ofensywa pancerza, pancerna. Nie wiem, co mi to da. Wiem, że chyba mi to da drugi, drugi slot na runę. I na pewno jest tutaj runa, na której mi bardzo zależy, czyli mobilność powietrzna. E, ich się tutaj w taki sposób... Nie. Mhm. Po prostu y, trzeba używać pancerza, żeby przetrwać i eliminować. Tyle, to jest proste dosyć. I z tego co widzę, to jest tylko potrójny strzał, czy jest coś... Tak, jest tylko potrójny strzał, którego ogólnie nie używam na przykład. Mm, chciałbym tutaj nie zginąć. Zwłaszcza patrzę na to, że no zrobię to tutaj nie za bardzo je. I pinki. Dobra, na pewno pamiętam, że pinki tutaj będzie największym problemem. Tylko zobaczę, czy się nagrywa pięknie. Wszystko się nagrywa, pięć minut jest. Yy, pinki będzie to największym problemem. Pieprzony dziadyga. Dlatego trzeba sobie armor zebrać. Jak najwięcej, tym, im więcej, tym lepiej. Łap, łap. Oho. Uuu, dobra, to jest bardzo dobre podejście. Jakie tutaj mamy? I o, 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 o. O, dobra, dobra, pięknie. Łap. I łap. I pięknie. Wykonane wyzwanie. Wracamy na obiekt argentu zniszczony. Tak naprawdę to jest zrobienie, robienie misji od dupy strony. Yy, no ale co? Trudno. No jakby jakiś za bardzo błędów to tutaj nie użyłem. Więc mam to tak szczerze trochę w dupie. Ta lokacja, czy była wcześniej dostępna? Z tego co się orientuję, to yy, dokładnie ta nie. Ale ta była i ona się zmieniła. Ta lokacja, co tutaj jest, to ona była wcześniej. Nie było tutaj tego. O kurde. Ty.
A co tu Revenant robi sobie? O. Eee, dobra. Tutaj jest Bat Argentu i bardziej strona zakończenia tej misji. Czy ja chcę skipować całą misję? Na pewno nie chcę skipnąć w takim stopniu, żeby sobie nie zebrać tego, na czym mi zależy najbardziej, czyli tej runy. Oj, tutaj jest ich trochę dużo. Łop! Dobra. Nie no, balista to tutaj jest najpotężniejsza broń. Bliskie spotkania jest wyzwanie, ale tak naprawdę po co mi yy, kurde te punkty, jak ja, ja już mam wszystko, na czym mi zależy. Mam do super strzelby dwa upgrade'y, teraz tylko wyzwanie zrobić. O, Revenant. Łop. O, do balisty mam upgrade'y. Po co mi więcej coś? O nie, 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 oni, oni są słabi na ten, na balistę. Znaczy powinni być. Tutaj jakoś tego nie widzę. W tym Doomie dwa tysiące szesnaście, w Doomie Eternal na pewno kakodemony są słabe na balistę. Tutaj jednak przydaje się używanie tej wiązki. Nie, na Revenanta nie chcę zużyć aż trzech. Dobra. Mam sobie w miarę sprawnie tutaj pokonany. Znowu piła na impa. O, dobra, pięknie, szybko poszło. I można zebrać sobie żółtą kartę. Żółta karta dostępu. Ja tutaj.
Nie możecie wysłać ekipy, by to zdobyć.
Jestem szefem tej korporacji. Wszelkie badania i odkrycia tu dokonane należą do mnie. Tak było nawet wtedy, gdy jeszcze go nie odnaleźliście.
No i tutaj widać jak, jak tutaj w przeszłości było. Jak się tutaj wszystko potoczyło. E, tutaj jest sekret, który można zdobyć. Nie pamiętam, co to było. O! Jest amerykański Doomslayer. No już zebrałem, to czemu mi dalej pokazuje, żebym tutaj zebrał, nie mam zielonego pojęcia. E, tutaj jest winda, ale czekaj, ja nie po-, ja jeszcze Batu Argentu nie zdobyłem. O kurde, a tutaj co się tam mgła buguje. Ale strasznie detalicznie są zrobione te otoczenia. Ogólnie w Doomie. Nawet nie, nie, nawet, nawet i ten. I Eternal i dwa tysiące szesnaście. Wszystko jest tutaj strasznie detaliczne.
I co by tutaj teraz wybrać? Mm, amunicja. Nie będzie amunicja, brakuje nam trochę tej amunicji jednak teraz. Zwłaszcza do działka Gaussa. Czy potem weźmiemy zdrowie? Nie mam pojęcia. Zobaczę się jeszcze. A pancerz to tam już w ogóle, to nie jest Doom Eternal, tutaj się nie liczy aż tak bardzo ten pancerz. Mm. Patrząc na ogólnie mapę tego obiektu, to jednak sobie zejdę tutaj niżej. Poszłem tylko po bat argentu, jednak sobie zejdę niżej. Ponieważ, o, no zapadło się, a tutaj jeszcze jest żeton pretorski. Zawsze może się do czegoś przydać, nie wiem po co, nie jest taki mój fokus, ale jak wiem, gdzie się sekret znajduje, to czemu mam go nie zebrać? Zwłaszcza jak jest pomocny dron, dron polowy. Yy, do czego mógłby się przydać ten dron? A, dobra, on jeszcze nie jest aktywowany, bo on ma, on ma tam polecieć.
Wykryto obecność demonów.
Ja tutaj powinienem tamtędy wejść. Tak naprawdę. Więc, no, widać tutaj. Ale patrz, był jakiś do tego Dooma. Nie wiem, czy wcześniej tak nie można było zrobić. Chyba tutaj patrz, jakiś był grany. O, prawie bym się tutaj zablokował, ale... Czy można tędy sobie wyjść?
Zapuszczanie się bez zezwolenia na tereny zamknięte w okolicach bazy jest zabronione.
Nie, to jest działko Gaussa. Zamknięcie terenu.
Prowadzone są wysoce niestabilne eksperymenty oraz badania naukowe.
Wiedza to potęga. Antropoku. Wiem, jak działa. Tym bardziej, że no ogólnie dwa tysiące szesnaście ma mniej zaawansowane mechaniki niż Eternal. Pinkik bardzo nie lubię. A! I dlaczego tego nie dead? Przecież to powinno go przebić dziesięć razy. Znaczy bardzo nie lubię Pinki. Pinki to są nawet w miarę git demony, ale tam Proko to by... Czy jak ty kurna dziadom to już naprawdę nie. To są śmiecie. O, dobra. Gdzie teraz? Oho, pojawił się baron piekieł. No to cholipka. Łap. Dobra, miałem taką nadzieję. No nie gadaj, że mi ty kurde tu kulką rozwalisz.
Moc wymagany żółty poziom dostępu.
Żółty poziom dostępu tam jest wymagany, no ale ja już mam.
Zapuszczanie się bez zezwolenia na
Mogę wyjść? Halo, halo.
jest zabronione. W bezpiecznej odległości od niej prowadzone są wysoce
Ja chcę wyjść. Mnie ten żółty poziom tak nie obchodzi, jak tutaj wyjście. O, tędy chcę sobie wyjść. Chcę pod tą runę pójść i mogę tak naprawdę już kończyć tą misję.
A. A. Aha. No, tędy sobie nie pójdę. Teraz muszę wykombinować. A, tędy, tędy można pójść. No. Jesteśmy w strefie, której byliśmy w czwartej misji, tylko w zniszczonej jej wersji. Ogólnie zniszczony obiekt Argentu to jest bardzo misja do zapomnienia. No ponieważ jednak tutaj byliśmy i no co się ciekawego stało? Dupa. Nic się nie za bardzo nie stało. Tutaj ciekawego. Po prostu no są zniszczenia, to bardziej wizualnie się tylko zmieniło, więc... Dobra, ja chcę po tamtą runę. To jest runa, na której mi najbardziej zależy. Tutaj tylko dotrę, użyję działka Gaussa, trybu oblężniczego. Na tego kakodemo. Kurna! Nie! Ale gdzie mi teraz checkpointa da? To jest dobre pytanie. Gdzie mi da checkpointa? Bo jak mnie cofnie jakoś dziwnie, mi karty zabierze albo coś, to się wkurzę. Mhm, tutaj. Mogę swoją drogą, y, jaki chcę żeton pretorski. Więc już tutaj sobie pomyślę. Znaczy o, ulepszenie stroju pretora, więc myślę. No niech będzie to szybsze łapanie. Już szy-, szybkiej zmiany tych modyfikacji nie będę się bawić w to. Tędy nie mogę wyjść.
Zapuszczanie się bez zezwolenia na tereny zamknięte w okolicach bazy jest zabronione. W bezpiecznej odległości od niej prowadzone są wysoce niestabilne eksperymenty oraz badania.
Dobra, no cóż. No tutaj jest piła. Zawsze dobrze widzieć piłę. Trzeba niżej zejść. No jakoś tak tutaj, o. Oho. No dobra, nie, nie wiem jak tutaj to osiągnąłem, ale w jakiś sposób. I pójdzie, pójdą dwóch za jednym razem, czy nie? No. Nie, no. Mhm. Mhm. No średnio poszło, średnio mi naprawdę poszło.
Yy, teraz, no znowu tutaj trzeba się udać. Rozwalę tym razem te kakodemony i będzie spokój. I łap. Pięknie. O, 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 dobra, dobra, git, poszło git. Ty, a ten co tu robi? Czemu tutaj całe starcie nagle wielkie jest? I się pojawiają! O kurde! Nie, nie. Ja pierdolę. No cóż mogę rzec? Musimy kontynuować. Ale ej, dobra, dało mi checkpointa gdzie indziej. Czy ja tutaj doskoczę? Doskoczyłem. I <clears throat> mogę mieć mobilność lotniczą, co mnie bardzo cieszy. O, dobra, rozpocznij. Łap, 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 łap. O! U, i, łobolobolobo. Jest, mobilność lotnicza. <laughs> Najlepsza runa w tym Doomie i ogólnie w każdym. Oho. Mamy tutaj, o, gdzie mobilność lotnicza i zwiększenie amunicji jest coś lepszego.
Ofensywa pancerna jeden. To wygląda bardzo dobrze. Myślę, że ofensywa pancerna niech już tutaj będzie. Że jednak może być lepsza od tej amunicji dodatkowej. A przy piłą mogę sobie ten... Yy, piłą mogę sobie zawsze dorobić amunicji, a do pancerza nie ma nic za bardzo w Doomie dwa tysiące szesnaście, więc ta runa myślę, że może być bardziej użyteczna i się pojawili. Dobra, czyli po prostu ta wiązka, ona nie przybija, ona nie przybija. No, ja bym tutaj nie za bardzo się bawił w, prawda, walkę z nimi. A, dobra, czekaj, bo ta runa działa tak, że generalnie, że lepsza mobilność lotnicza to ona jest, do, to jest osiągnięta dopiero po tym, jak zrobisz tego double jumpa. I chyba to jest jej upgrade, że przemieszcz ileś tam w powietrzu. Zabij demony będąc w powietrzu. Że masz od razu po skoku pierwszy, masz już tą mobilność lotniczą. To trzeba zrobić.
Przyznano dostęp.
Dobra, ma dostęp. No to co? Nie, pa-, nie pamiętam, jakie było końcowe... A, dobra, bo to się pociągiem jechało, już pamiętam. Zapomniałem przez chwilę, tak zapomniałem. Oho, dobra. Z, je-, jednocześnie na nich sobie... No. Niech tutaj przyjdą. Dobra. W taki sposób jednocześnie sobie ulepszam mobilność lotniczą i super strzelbę. Gdzie? To nie koniec? A, a gdzie jeszcze? A tutaj chyba niczego nie ma. Oho, teraz się pojawiają, kurde. Już?
Kolejka linii U A C gotowa do odjazdu.
No, to chyba byłoby na tyle z tej misji. Jest ona dosyć... dwadzieścia jeden minut, no bo zwlekałem, ale no...
Kolejka jest gotowa do odjazdu. Stacja docelowa to kompleks badań zaawansowanych U A C.
To by było na tyle. Aktualnie zmierzamy do kompleksu badań zaawansowanych. To by było na tyle z tej misji. Nawet nie chce mi się teraz liczyć, y, kiedy wleci ten odcinek na kanał. Kiedy wleci, wtedy wleci. Chyba to będzie jakaś połowa lutego, coś takiego będzie. Nie mam zielonego pojęcia, nie będę teraz tego liczyć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, który teraz będę nagrywać pod rząd. To jest pierwszy odcinek pod rząd, jaki nagrywam. Do zobaczenia i no widzimy się za trzy dni dla Was, a dla mnie włączenie i włączenie nagrywania. Siema!